Kompletna miazga!
Co tak? Rewelacja!
Nie! Mam kompletną miazgę w żołądku!
To kalifornijski prąd, ziom! Całkiem niezłego makopa! Ciśniemy w górę! Ej, Kolo, jak ci niedobrze, zrób mi przysługę. Leć na koniec skorupy, wychyl się i celuj jak najdalej.
Tak zwane karmienie rybek, ziom!
Dokładnie, młody.
Tym razem szukamy moich rodziców. W szafirze Atlantyku czy...
Klejnocie Zatoki Kalifornijskiej.
O właśnie!
Jak chcecie znaleźć twoich rodziców? A pamiętasz, jak wyglądają?
Te wspomnienia to dla mnie nowa rzecz, także nic pewnego. Ale coś mi mówi, że byli tacy niebieskawi z żół... albo żółci.
Ma to sens.
Poza tym jestem przekonana, że od razu ich poznam. To w końcu rodzina.
Na co to? Na co? Ocean w całości to można przepłynąć raz w życiu! Raz góra!
Zatoka Kalifornijska przed nami, ekipo! Tempo, tempo, szybciej, szybciej!
No puszczaj, tato!
Nie pchaj mnie tak, Nemo!
Na razie, wariaty!